Drodzy i szanowni polscy przedsiębiorcy, ci zrzeszeni i niezrzeszeni, a szczególnie zrzeszeni w Warszawskiej Izbie Gospodarczej. Żyjemy w bardzo trudnych czasach. COVID zmienia rzeczywistość. Jest zagrożeniem dla zdrowia, dla biznesu i dla przyszłości. Wierzę, że damy sobie radę, że wspólnymi siłami pokonamy pandemię, ale wymaga to także waszego udziału. Wierzę, że państwo polskie stanie na wysokości zadania, że nie zostawi przedsiębiorców na pastwę losu, że nie będzie liczyło, że uda im się wbrew tym trudnym okolicznościom. Wiem, bo wiele lat miałem okazję z wami spotykać się, rozmawiać, współpracować. Byłem dumny, jak bardzo Polacy są przedsiębiorczy, jak bardzo ludzie polskiego biznesu zmieniają naszą ojczyznę. Jestem pewny, że starczy wam wytrwałości, pomysłów, cierpliwości, nowych idei, a wszystkim zdrowia, żeby tak się właśnie stało. A więc życzę zdrowia i pomyślności. Życzę twórczego podejścia do tego, co będzie po kowid zie. Życzę wytrwałości w prowadzeniu waszego biznesu i wierzę, że będziemy mieli okazję spotkać się niedługo, już bez masek, zaszczepieni, z uśmiechem na twarzy, zastanawiając się, co zrobić, żeby pandemia została tylko złym wspomnieniem, żebyśmy mogli żyć może nie tak normalnie jak wcześniej, ale normalnie i z nadzieją na dobrą przyszłość. Wszystkiego najlepszego.